No i mamy nowy rok, a w nim oczywiście nasze fundacyjne plany warsztatowo-szkoleniowe, które przynajmniej jeśli chodzi o pierwszą połowę 2024 roku są już mniej więcej znane. Zaczynamy od stycznia. W tym miesiącu zapraszamy na 3 warsztaty. Pierwszy to warsztat Autoterapia – jak uporać się z przeszłością, na który zapraszam wszystkich mieszkańców Londynu i okolic. Warsztat odbędzie się w sali Polskiego Ośrodka Społeczno-Kulturalnego przy King Street 238-246 w londyńskiej dzielnicy Hammersmith. Warsztat ten dedykowany jest narzędziom i ćwiczeniom do własnej pracy nad uporaniem się z demonami przeszłości i stanowi praktyczne uzupełnienie treści zawartych w książce Autoterapia oraz w cyklu filmów zatytułowanych Przypadek na moim kanale YouTube, w których prezentowałem maile od czytelników dzielących się swoimi historiami. Data warsztatu to 20 stycznia, sobota, a rozpoczynamy o godzinie 11. W opisie tego filmu znajdziecie namiary na organizatora warsztatu i dedykowaną stronę, na której można dokonać rezerwacji uczestnictwa. W tym samym dniu, czyli również 20 stycznia, odbędzie się warsztat prowadzony przez Dorotę Mrówkę, autorkę kilku książek dotyczących medytacji i zatytułowany Podstawy medytacji i dedykowany wszystkiemu temu, co trzeba wiedzieć i co przećwiczyć, by zacząć medytować i nie stracić do medytacji zapału przez na przykład nieprawidłową postawę czy brak wiedzy, na czym tak naprawdę polega medytacja i czym, w przeciwieństwie do informacji zalewających dzisiaj internety, na pewno nie jest. Warsztat odbędzie się w Mielcu, początek o godzinie 11 i oczywiście namiary na organizatora znajdziecie w opisie niniejszego filmu. Jeszcze w styczniu, a dokładniej mówiąc w niedzielę 28 stycznia, Dorota z tym samym warsztatem pojawi się na warszawskim Żoliborzu i tu również namiary na organizatora znajdziecie w opisie filmu. Polski wiosenny set cyklu warsztatów Autoterapia rozpoczynamy zaś w tym roku w sobotę 9 marca warsztatem Autoterapia – jak uporać się z przeszłością. Tam gdzie zawsze, czyli w Warszawie w Centrum Biznesowym Ogrodowa 58 przy ulicy Ogrodowej 58. Początek również standardowo o 11, a w naszym fundacyjnym sklepie można już wykupić udział w tym warsztacie po promocyjnej cenie. Promocja obniżająca cenę o 40% będzie aktualna do 10 lutego. Znamy już również terminy kolejnych warsztatów. Na warsztat Autoterapia – jak uzdrowić relacje zapraszamy w sobotę 20 kwietnia, a na warsztat Autoterapia – jak odbudować poczucie własnej wartości w sobotę 1 czerwca.
Wykup miejsca na te warsztaty jest już również możliwy na stronie naszego sklepu. Wszystkie linki zapowiadanych warsztatów zamieszczamy pod tym filmem, a jeśli pojawią się kolejne daty kolejnych warsztatów, a takie rozmowy z organizatorami trwają, to oczywiście podam je, jak tylko się potwierdzą. Zapraszam zatem do skorzystania z naszej fundacyjnej warsztatowej oferty. Do zobaczenia na warsztatach i pozdrawiam.